Nikomu nie życzę śmierci, lecz niektóre nekrologii czytam z przyjemnością. Charlie Kirk nie żyje, został zastrzelony. I choć brzmi to jak wiadomość, która powinna wywołać żal, reakcja wielu osób jest zupełnie inna. W internecie pełno komentarzy w stylu świat bez niego jest lepszy. Dlaczego? Kirk był znany jako skrajnie prawicowy, ultrakonserwatywny działacz, zagorzały fan Trumpa i wielki orędownik dostępu do broni w U S A. Swoją ideologię kierował głównie do młodych ludzi, objeżdżając uniwersytety i wchodząc w debaty ze studentami. Problem w tym, że jego poglądy często balansowały na granicy nienawiści. Homofobia, rasizm, mizoginia. Twierdził, że osoby L G B T Q plus powinny być kamienowane, że kobieta powinna poddać się mężowi, a nawet, że dziesięcioletnia ofiara gwałtu powinna zostać zmuszona do urodzenia dziecka. Absurdalny jest też moment jego śmierci. Zginął podczas przemówienia, w którym bronił prawa do powszechnego dostępu do broni. Ostatnie słowo, które wypowiedział? Przemoc. Do sieci trafiło nagranie z tej sceny i krąży po social mediach. Część komentatorów uważa, że nie był to przypadkowy strzał. Snajper uderzył z dwustu metrów niemal idealnie w tętnicę. Nic dziwnego, że pojawiły się teorie spiskowe, że był to inside job, że jego śmierć miała przykryć głosowanie nad listą Epsteina. Ale jedno jest pewne, brak żałoby po Kirku nie wziął się znikąd. Wiele osób traktuje jego śmierć jako karmę. Dwa lata temu mówił, ofiary strzelanin są ceną, którą warto płacić za drugą poprawkę. Dziś cytat ten wraca jak bumerang, zestawiany z jego własnym losem. Dlatego właśnie tak wielu ludzi mówi dziś, Charlie Kirk był ofiarą swojej własnej ideologii. I choć nikt rozsądny nie życzy nikomu śmierci, to jednak w przypadku Kirka wielu uważa, że świat bez niego naprawdę jest lepszym miejscem.